Witam serdecznie w naszej komentatorskiej serii. Mam nadzieję, że siedzisz, bo za chwilę usłyszysz coś tak absurdalnego, że aż niewiarygodnego. Dlatego też podkreślę, że ja sobie w swoich vlogach nic nie wymyślam, tylko czerpię ze źródeł, a te źródła możesz sobie zweryfikować, otwierając opis i tam są linki do artykułów, na podstawie których się opieram. Druga rzecz jest taka, że tytułem wstępu powiem wam, że żyję na tym świecie już dość długo. Prawdopodobnie przeżyłem większą część swojego życia. Od około 20 lat dość intensywnie zdarza mi się użerać z fiskusem. I to zarówno od strony czysto teoretycznej, w końcu człowiek skończył prawo i tam o podatkach jest bardzo, bardzo dużo, zwłaszcza jak to człowiek usiłuje napisać jakąś pracę, jak i od strony praktycznej, albowiem prowadziłem działalność, nadal ją prowadzę i też miałem wiele bardzo ciekawych i nietypowych sytuacji, między innymi chyba jako jeden z pierwszych twórców YouTube w Warszawie próbowałem opodatkować swoje przychody z YouTube'a, czyli uczynić je legalnymi. Wtedy jeszcze kompletnie nikt nie wiedział, jak to zrobić. W związku z tym była to droga przez mękę. Wiecie, rozmowa z urzędnikiem, który nie czai, czego ty, człowieku, od niego chcesz. A chcesz mu zapłacić pieniądze, ale dlatego chcesz, bo musisz. Ale nieważne, mniejsza o mnie, bo ten wstęp był po to, że wydawało, żeby wam uświadomić, że jak ja mówię, że wydawało mi się, że już wszystko widziałem z urzędem skarbowym i że większych absurdów nie da się już wymyślić, no to naprawdę to coś oznacza. No bo właśnie to wam mówię. Byłem przekonany, że miłościwie nas opodatkowujące rządy nie są w stanie wymyślić już nic głupszego. Ale wymyśliły. Rząd Mateusza Morawieckiego dał radę. Proszę bardzo, facet zrobił coś takiego, co teoretycznie jest śmieszne. Opodatkował trupy nieboszczyków. Jeżeli jakiś człowiek prowadził działalność gospodarczą i tak mu się zrobiło, że mu się zeszło śmiertelnie, nie wiem, na przykład dostał z ZUS-u zapowiedź swojej emerytury i rąbnął na zawał, to ma zapłacić podatek VAT. Tyle tylko, że on nie żyje. I jak ma to zrobić? Mają wezwać Krzysztofa Jackowskiego, żeby się z nim porozumiał z zaświatów? Brednia, nie? Ja oczywiście sobie bardzo, bardzo mocno śmieszkuję w tym momencie, natomiast rzeczywistość, powiem wam szczerze, jest jeszcze głupsza niż pomysł, żeby robić seans spirytystyczny i rozmawiać z duchem w celach podatkowych. O co chodzi? Chodzi o to, że w celu skrajnej pazerności Niszczy się ludziom życie lub niszczy się firmy, które mogłyby istnieć dalej, mogłyby zarabiać i mogłyby, skoro zarabiają, to generować przychód, bo ich właściciele mogliby płacić podatki, natomiast któryś urzędnik albo polityk, przepraszam, urzędników, któryś polityk, to nie urzędnicy wymyślają prawo, to politycy wymyślają prawo, nawet jak twierdzą, że są urzędnikami, bo twierdzą, że na przykład minister to jest urzędnik. Gucio to nie jest urzędnik, to jest polityk. Wskażcie mi jakiegoś ministra, nie polityka, no może poza panią Streżyńską, jak była, ale ona była prezesem UKE, a nie była ministrem, nie? Potem, no ale dobra, nieważne, dobra, są pewnie jacyś ministrowie, którzy są bardziej urzędnikami niż politykami, ale pewnie jest ich niedużo, okej? Dobra. A więc jakiemuś politykowi nie przyszło do głowy, że ktoś może chcieć poprowadzić firmę po zmarłej osobie, a do tego chyba ci politycy w życiu w sądzie polskim nie byli i nie wiedzą, że polski sąd to najprostszą rzecz załatwia wiele miesięcy, a taką odrobinę bardziej skomplikowaną wiele lat. A sprawy spadkowe zwykle są zaliczane do tych trochę bardziej skomplikowanych. Natomiast ustawodawca uważa, że to się powinno zrobić na pstryk. O co chodzi? Chodzi o to, że znowelizowano ustawę o zarządzie sukcesyjnym i w tej ustawie wprowadzono takie pojęcie jak przedsiębiorstwo w spadku. Czyli ktoś żył, prowadził sobie działalność gospodarczą, w związku z tym miał pewne zobowiązania. Miał na przykład majątek trwały na stanie, na przykład kupił sobie biurko, które było na tyle drogie, że weszło w majątek trwały, albo kupił sobie samochód. Niektórzy mogli sobie kupić na tyle drogą szafę do biura, nie wiem, sprzęt komputerowy, koparkę, whatever. Coś, co było na tyle dużo warte, że przynajmniej na mocy starych przepisów nie można było tego tak po prostu wrzucić sobie w koszty, tylko trzeba było to wciągnąć na stan firmy jako tak zwany środek trwały i amortyzować. I teraz cały pic polega na tym, że według fiskusa w momencie, w którym taka osoba zemrze nagle, albo nie nagle zemrze, to od tego wszystkiego, co ta firma miała, trzeba zapłacić podatek VAT. Jeżeli to oczywiście było w tej ewidencji. A większość ludzi, którzy ma firmę, ma różne rzeczy w ewidencji i nawet o nich nie pamięta. I teraz są dwa problemy. Pierwszy problem jest taki, w momencie, w którym nikt nie chce tej firmy dalej prowadzić.
Nie ma osoby, która chce to prowadzić po zmarłym. No nie wiem, bo na przykład zmarły był vlogerem i prowadził kanał, nazwijmy to, nie wiem, tak, pozdrowię moją ulubioną telewizję Demokracja, wideodewiację. <laughs> Tylko nie mówcie, że się przyznał, śmieszkuję sobie. I no kurczę, no nie ma chętnego, żeby po nim to poprowadzić, nie wiem, zmarł sobie na raka i bach, nie ma. Był i nie ma. Nikt nie chce po nim tego prowadzić. Kto po nim ma, kto więc jest jego zarządcą sukcesyjnym? Ten, kto zostanie wskazany przez sąd. Ponieważ powiedzmy, że koleś nie zostawił testamentu, głupi był, nie zostawił, a powiedzmy, że ma żonę i powiedzmy, że ma dziecko. W związku z tym, no to jest dwoje spadkobierców, żona i dziecko ustawowych, z czego tam załóżmy, że dziecko nie ma 18 lat hipotetycznie, w związku z tym nam kuratela i tak dalej, ale w to nie wchodźmy. Czyli w tym wypadku no, nie jest jasno powiedziane, kto będzie tym spadkobiercą, bo przecież żona może na przykład odrzucić ten spadek, może też odrzucić ten spadek w imieniu dziecka i tak dalej, i tak dalej. Różne sytuacje są życiowe, w związku z tym zarządcą, tutaj sobie czytam, sukcesyjnym będzie ten, kto zostanie wskazany przez sąd. Teoretycznie bardzo mądre. No bo w sumie dlaczego miałby być ktokolwiek inny niż osoba wskazana przez sąd? Problem polega na tym, że sprawy spadkowe się ciągną latami i to nawet jak są to proste sprawy spadkowe, w których nikt nic nie podważa, wszyscy spadkobiercy, czy tam potencjalni spadkobiercy zainteresowani są łatwo dostępni, można ich poprosić do sądu, oni przyjdą, nie zrywają terminów i w ogóle, no nawet w takiej sytuacji idealnej to trwa co najmniej pół roku. Aha, i teraz tak. I to jest stan faktyczny, jeśli chodzi o, powiedzmy, to, jak działają w Polsce sądy. I żeby nie było wątpliwości, bo teraz jest straszna nagonka na sądy, te sądy nie działają tak dlatego, że sędziowie to banda nierobów, którym się nie chce pracować, wręcz przeciwnie, są ciężko pracujący ludzie, tylko wykonują całą masę pracy, która jest niepotrzebna, bo sędziowie moim zdaniem to powinni orzekać, a od innych rzeczy to powinni być inni ludzie, ale robią to sędziowie, bo ustawodawca tak sobie wymyślił, że sędzia ma się zajmować wszystkim, podobnie jak lekarz, który moim zdaniem powinien badać pacjentów i wydawać decyzje, na co pacjent jest chory i na co i jak go leczyć, ale nie, w Polsce lekarz głównie wypisuje pisemka do ZUS i stuka na klawiaturze recepty.
Nieważne, lekarz, który jest wart kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie, tyle zarabia, wykonuje pracę maszynistki za 3000 miesięcznie. Bogaty kraj jesteśmy, nas stać. Z sędziami jest podobnie, to nie jest ich wina, że system jest chory, ale wróćmy do tego. Czyli jakieś pół roku czekasz na taką podstawową rzecz. W tym czasie co najmniej nie dopełnisz kilku obowiązków podatkowych. Nie zrobisz, tak chyba, to się chyba bilans zamknięcia nazywa tej firmy, nie zapłacisz ZUS-u, w ogóle nie zrobisz całej masy rzeczy, w wyniku czego skarbówka uzna, że jesteś już co najmniej wykroczeniowcem skarbowym, co najmniej, bo skarbówka bardzo nie lubi czekać, a być może uzna nawet, że jesteś przestępcą skarbowym, bo nie zrobiłeś tego i tego i tego. Ale nie mogłeś tego zrobić, bo jeszcze nie wiedziałeś, że musisz. Znaczy, usiłuję się precyzyjnie wyrazić i precyzyjnie wytłumaczyć kompletnie nielogiczną rzecz. Chodzi o to, że przykładowo, powiedzmy, że ktoś, kto dziedziczy że ja zmarłem 1 stycznia, ale będą gdzie numer, jak naprawdę umrę. Zmarłem 1 stycznia, a sąd orzeknie, że moim zarządcą sukcesyjnym jest moja żona. Tylko orzeknie to powiedzmy 1 lipca. I teraz mamy taką sytuację, że skarbówka uzna, że moja żona powinna była robić rzeczy jakby w ramach mojej firmy już 1 stycznia. Czy tam 10, kiedy tam trzeba robić pewne rzeczy. Ponieważ tego nie robiła przez pół roku, ma przesrane. Teoretycznie może iść siedzieć. Chore? Chore po całości. Ktoś może pomyśleć, dobrze Krzyśku, ale przecież ktoś może założyć, że będzie tym zarządcą sukcesyjnym i w związku z tym to zachowywać się tak, jakby już był, a potem się do formalności dopełni. Chyba żartujesz? To jest najlepszy sposób na pójście siedzieć. Ja już to nawet kiedyś mówiłem we vlogach, jak prawo spadkowe w Polsce jest chore na przykładzie kazusu z pewnym mieszkaniem. Zmarło się osobie. Nazwijmy ją ciocia. Zmarło się cioci i ciocia miała sporo rodziny. I była bardzo długa rozprawa spadkowa. Znaczy nie jedna rozprawa, cała sprawa, cały proces spadkowy był bardzo, bardzo długi, wiele rozpraw. Długo trwał. Nie wiadomo było, kto ostatecznie będzie spadkobiercą cioci, choć wszystko wskazywało na osobę X, ale nie wiadomo. I teraz tak. Do czasu, Do czasu, gdy sprawa spadkowa nie została zakończona, można było iść siedzieć, jeżeli się człowiek opiekował masą spadkową, jeżeli na przykład było zapluskwione łóżko albo wersalka. Dlaczego? Ponieważ ten człowiek, który się opiekuje masą spadkową, nie powinien robić rzeczy, które w jakiś znaczący sposób zmieniają wartość tego spadku, ilość tej masy. Mówiąc krótko, nie powinien robić nic, co przekracza zwykły zarząd. I teraz zobaczcie, cały pit zastanówmy się nad taką sytuacją. To jest akurat taki kazus rzeczywiście był. Jest sobie mieszkanko i jest tam wersalka. W wersalce są robale. Co jest logiczne w takiej sytuacji? Moim zdaniem wyniesienie tej wersalki na śmietnik, zanim te robale rozlezą się na całe mieszkanie i zapluskwią całą chałupę. Bo wtedy bardzo mocno straci ona na wartości. Moim zdaniem tak jest, prawda? I co więcej, jeżeli nie wyniesiemy tej wersalki i rzeczywiście te robale rozejdą się po całej chałupie, to obniżą jej wartość. I wtedy osoba, która opiekowała się tym spadkiem, może mieć zarzuty, ponieważ w wyniku jej zaniechania doszło do znaczącego obniżenia wartości masy, schedy, masy spadkowej. Czyli trzeba wynieść. No nie, bo jak wyniesiesz, to wyniosłeś zanim te robale oblazły całe mieszkanie. I wtedy zniszczyłeś część masy spadkowej, bo to łóżko nawet zapluskwione miało pewną wartość. Tak czy siak masz rozmowę bardzo nieprzyjemną z jakimś przedstawicielem prawa. Jak będzie kumaty, to zrozumie, ale lepiej, żebyś miał dobrą dokumentację tych robali w wersalce. No i bardzo podobnie jest z firmą. Słuchajcie, to nie ma tak, że mi się wydaje, że ja potem będę tą firmę miał dla siebie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie ma tak. Jeszcze nie masz. Nie bardzo możesz cokolwiek zrobić. No ale jak już ją masz, to będą mieli do ciebie pretensje, że nic nie robiłeś. Jeszcze lepszy numer jest, i to jest aż niewiarygodne, w momencie, w którym znajduje się osoba, która chce tą firmę prowadzić za kogoś. Sytuacja, prawda, jest całkowicie jasna, uregulowana, aż w głowie się to nie mieści.
To znaczy, jak to wygląda? Ktoś chce prowadzić tą firmę za kogoś. Chce ją kontynuować, chce kontynuować działalność gospodarczą. Powiedzmy, że, nie wiem, w tym przedstawionym już przykładzie, nie wiem, powiedzmy, że ja kanał zapisuję Pawłowi i Paweł chce prowadzić ten kanał. Chociaż akurat moja działalność to nie jest ten kanał, no nieważne. Cokolwiek, whatever, ktoś chce prowadzić tę działalność. Powiedzmy, że działalność polegała na warsztacie samochodowym i powiedzmy, że mój hipotetyczny syn chce prowadzić ten warsztat samochodowy po mnie. Logicznie by było, żeby synek wszedł sobie do warsztatu, przejrzał wszystko, co jest, no i zaczął naprawiać samochody. Nie, nie można. Musi de facto, i to jest, aż wam za chwilę przeczytam ze źródła, bo to jest niewiarygodne, musi de facto tą firmę zamknąć. Dlaczego? No bo wtedy będzie musiał płacić podatek. Bo tak to już jest, że jak coś kupiłeś na firmę, to jak tą firmę zamykasz, to trzeba bulić podatek. Tyle tylko, że to jest głupie, bo jak taka firma byłaby przejęta przez mojego hipotetycznego synka, to mój hipotetyczny synek dalej by naprawiał samochody, na tym naprawianiu samochodów by zarabiał pieniądze i płacił od tego podatek. Więc w dłuższej perspektywie skarbówce bardziej się opłaca, żeby ta firma działała i żeby długo płaciła podatki. Ale nie, oni wolą wziąć raz. On musi to raz. Oni wolą to raz wziąć. Słuchajcie, przeczytam wam ze źródła. Źródłem jest podatek VAT po śmierci przedsiębiorcy, zaskakujące rozwiązanie prawne Money.pl, a autor to pan Krystian Rosiński. Kto musi sprostać tym podatkowym konsekwencjom? Spadkobierca. Tak stwierdził dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej w jednej ze spraw. Kobieta chciała przejąć działalność po zmarłej matce, ale nie powołała w ustawowym terminie zarządcy sukcesyjnego. Jak podaje dziennik, wskazała przy tym, że skoro złożyła oświadczenie o kontynuowaniu działalności zmarłej, to towary oraz środki trwałe nabyte przez firmę matki nadal są i będą przedmiotem dostawy opodatkowanej VAT. Jedyną różnicą jest to, że nabyła je matka, następnie trafiły do przedsiębiorstwa w spadku, a obecnie są w firmie spadkobierczyni. Firma ta Kontynuuje działalność gospodarczą po matce. Dyrektor wskazał, że wobec niedopełnienia zarządu sukcesyjnego na spadkobierczyni ciąży obowiązek sporządzenia spisu z natury remamentu likwidacyjnego. Obejmuje zarówno niesprzedane towary, jak i środki trwałe oraz wyposażenie, wszystko od czego matka odliczyła VAT. Wyjaśnił przy tym, że VAT od środków trwałych objętych spisem należy zapłacić tak jak od ich sprzedaży. Nie ma znaczenia tutaj, że ten nawet fakt, że od ich sprzedaży minął okres korekty podatku naliczonego. Czyli, że tak chyba się już nie da. Powołał się przy tym na wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który wskazał, że jeśli podatnik zatrzymał towary, a wcześniej odliczył od nich VAT, to należy uznać to za odpłatną dostawę podlegającą opodatkowaniu, nawet w przypadku tego, gdy są to środki trwałe, o których już właśnie mówiłem, i upłynął okres korekty VAT-u naliczonego. Jeśli działalność gospodarcza jest kontynuowana przez przedsiębiorcę, to nie powinno być w ogóle mowy o spisie z natury i VAT, bo nie dochodzi do konsumpcji towarów i środków trwałych wchodzących w skład przedsiębiorstwa. Opodatkowanie przy spisie naruszałoby zasadę neutralności VAT, tłumaczy Jan Czerwiński, starszy menadżer podatkowy w kancelarii DZP w rozmowie z Dziennikiem Gazetą Prawną. Moim zdaniem facet ma rację, czyli skarbówka bredzi. Ale to ze skarbówką trzeba się użerać, ewentualnie ze skarbówką trzeba iść do sądu, więc dużo ludzi odpuszcza. Skoro podatniczka przejęła całe przedsiębiorstwo, to w ogóle nie powinien powstać problem remamentu likwidacyjnego, jego opodatkowania, wtóruje Grzegorz Maślanko, radca prawny i partner z Grant Thornton, cytowany przez dziennik. Tyle, moi kochani. Nie wiem, jaki dam tytuł, ale chyba najbardziej adekwatny to byłby taki, że nawet śmierć nie wyzwoli cię z objęć fiskusa. Pozdrawiam bardzo serdecznie, abyśmy cieszyli się jak najdłuższym zdrowiem. Pozdrawiam, do zobaczenia. Pa!